Hej, hej. Na Star Wars Celebration wjechał nam również trailer kolejnej części Jedi Fallen Order. Tylko że nie będzie się nazywał jedi Fallen Order 2, tylko Jedi Survivor, czyli Jedi ten, który przetrwał. Nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski, tak żeby było w jednym słowie najlepiej. W każdym razie, co bardzo ciekawe, gra zadebiutuje w 2023 roku. Nie tak jak myśleliśmy, że zadebiutuje jeszcze pod koniec tego roku, czyli 2022. I co ciekawe, coś jeszcze chciałem powiedzieć mądrego. Aha, i z tego, co gdzieś tam doszukałem się jakiejś informacji, zadebiutuje tylko na nową generację, czyli na PlayStation 5, Xboxa Series S i Series X, no i na PC-ty oczywiście też. Oznacza to, jakby porzucenie starej generacji oznacza tyle, że po prostu no, możemy się spodziewać naprawdę wciskającej w fotel grafiki, przede wszystkim jakiejś tam fizyki na przykład, nie wiem, czy animacji bardzo, bardzo fajnych, czy szybkiego wczytywania się całej gry. Oczywiście no, nie możemy tego ocenić po filmiku, który jest cinematikiem, prawda, no to jakby no, nie da rady ocenić grafiki, natomiast no, mamy tutaj kilka takich ciekawostek, zagwozdek, myślę, które fajnie będzie zbadać i które fajnie będzie obejrzeć, więc no, moja propozycja jest jak zwykle taka. Ja sobie oczywiście przerzuciłem już zgrany ten trailer do programu montażowego, to tam gdzieś powybieram jakieś ciekawsze fragmenty. Natomiast obejrzymy go sobie najpierw, a potem troszeczkę na ten temat pogadamy, co tam widać, czy co tam ewentualnie widać. No właśnie, także przerzucę się tutaj na począteczek i lecimy z tym koksem.
Tell me, Cal Kestis, why lead when they won't follow? Why fight when you can't win? What is your next move, Jedi?
Tutaj podziałajmy troszeczkę. A, puściłem jeszcze raz niechcący, ale to może to i dobrze. Dobra, słuchajcie, pierwsza scena, maszerują, zresztą widzimy nawet to, o czym mówiłem, not actual gameplay, czyli to jest no, filmik zrobiony z gry. Co my tutaj widzimy? Widzimy szturmowców maszerujących przez jakąś, nie wiem, bazę imperialną najprawdopodobniej. Natomiast słuchajcie, ja to zwróciłem uwagę dopiero przy drugim obejrzeniu tego trailera. Jeden z nich niesie taką oto walizkę z oznaczeniami jakimiś, to może tutaj na stopklatce się rozmywać. W każdym razie no, imperialny znak widzimy aż nadto wyraźnie. No i przebitka na, jak się potem okazuje, baktę i pojemnik z baktą, jakieś tutaj, prawda, włosy. I znowu przebitka na opuszczoną, nie wiem, częściowo zniszczoną modliszkę, czyli statek, który znaliśmy, czy który znamy z pierwszej części gry. I w tle słyszymy, no, ktoś, za chwilę powiem, bo domyślam się kto, mówi o tym, po co przewodzić, skoro nikt za tobą nie podąży. I tutaj no, wiele szczegółów widzimy na tej modliszce. Tutaj zresztą, słuchajcie, no, migają jakieś światełka, więc ona działa, więc to nie jest jakiś taki, wiecie, totalnie martwy wrak, natomiast no, najwyraźniej coś tutaj ona, z tego co widzimy, no nie leci, nie? Tylko, nie wiem, zawisła gdzieś, nie wiadomo gdzie. Tutaj widać zaraz przed zgaśnięciem tej sceny, tu widać jakieś budowle, nie wiem, może to są, może jesteśmy znowu na tej, wiecie, złomowiskowej planecie, na której żeśmy zaczęli rozgrywkę na początku. I tutaj, to też zwróciłem na to uwagę, zobaczcie, duże, duże ślady. Wydają mi się one jakieś mega gigantyczne, chyba że to nie są ślady i to jest moja jakaś nadinterpretacja, nie? Raz, dwa, trzy, jakby coś dużego tędy szło, dużego dwunożnego. I widzimy tutaj planetę, oczywiście dzięki temu sznurowi lecących samochodów, czy samochodów w cudzysłowie, samochodów, możemy się domyślać, że to jest Coruscant, natomiast nie stawiałbym na to, że to jest Coruscant. To jest generalnie podobne biurko jak takie biurko, przy którym siedział Wielki Inkwizytor w Rebeliantach, ale czy to jest Wielki Inkwizytor, tego nie wiemy. Znaczy, oczywiście zaraz pewnie napiszecie, że przecież Wielki Inkwizytor ginie w Rebeliantach albo ginie w, czy powiedzmy, że ginie w drugim odcinku Kenobiego. No, teraz walnąłem strasznym spoilerem, no ale trudno.
Ale spokojnie, no, zakładam, że Jedi Fallen Order, Fallen Order 2 chciałem powiedzieć, Jedi Survivor dzieje się przed oczywiście Kenobim, więc to może być Wielki Inkwizytor. Natomiast gdzieś tam w jakichś materiałach, chyba nawet w napisach do tego trailera, jak sobie włączymy napisy na YouTubie, on jest podpisany jako senator, jeśli ja dobrze pamiętam. W związku z tym, no, być może to nie jest Wielki Inkwizytor, natomiast ja myślę, że to jest Wielki Inkwizytor. Natomiast zobaczcie, tutaj w prawym górnym rogu widzimy tą walizkę, która została przyniesiona, znowu jakieś coś wypukłego i to logo i ten znak Imperium, więc ci szturmowcy przyszli do niego, przynieśli mu walizkę. Przebitka znowu Cal Kestis, który na pokładzie jakiegoś statku albo jakiejś bazy najwyraźniej tutaj się pojedynkuje. Postać do niego najpierw strzela, czy to jakieś... Nie, przepraszam, to jakieś dwie wieżyczki tutaj są, góra-dół. Znaczy, góra-dół, Boże, coś mam z kierunkami. Lewo, prawo. I natomiast później oczywiście widzimy postać wyciąga miecz, natomiast po sposobie poruszania się widzimy, że to raczej nie jest oczywiście Darth Vader, to raczej nie jest ten wielki inkwizytor, tylko jakaś jeszcze postać, no ale wiecie, gra, tak jak w Jedi Fallen Order tych inkwizytorów, z którymi walczyliśmy, było kilku, no to tutaj też może być kilku, aczkolwiek z tego, co chyba, że źle widzę, zobaczcie, on nie ma miecza inkwizytora, czyli wiecie, takiego z tym okrągłym elementem, ten miecz świetlny. Mam nadzieję, że to nie jest Malicos, który okaże się dziwnym trafem, że przeżył. W ogóle ten trailer, to też za chwilę zobaczymy, ten trailer się koncentruje wokół tego miecza świetlnego. Nie? Zresztą gadżetem promocyjnym związanym z Jedi Fallen Order, tym pierwszym Jedi Fallen Order, był właśnie miecz świetlny. Tutaj go widzimy, że to jest ten sam miecz świetlny, tylko że już nie z rozwaloną końcówką rękojeści, tylko z naprawioną, no bo tam jakiś czas minął, w związku z tym Cal Kestis już sobie naprawił. I łapy najprawdopodobniej tego senatora slash inkwizytora, który już dostał w swoje ręce tą walizkę. To jest w ogóle piękna scena, nie? Zobaczcie, animacja, no zakładam, że komputerowa, ale nie do odróżnienia, prawda, od aktorskiej. Dlaczego w ogóle tego Pałanina, bo to tak się nazywa ta rasa, w ten sposób nie zrobili w Kenobim, to ja nie wiem. Jaki będzie twój następny ruch? I okazuje się, bo to chyba jest jakby wnętrze tej walizki, że w tej walizce szturmowcy przynieśli miecz świetlny. Ten właśnie Cala Kestisa. Bardzo ciekawe zestawienie. I przebitka na osobę, na postać w zbiorniku z baktą.
Kto to jest? Nie mam pojęcia. Przez chwilę, za pierwszym razem jak oglądałem, to myślałem, że to jest ta, wiecie, ta siostra nocy, którą znamy z pierwszego Jedi Fallen Order. Natomiast no nie sądzę. Poza tym raczej nie wygląda na kobietę, if you know what I mean. I nasz ulubiony robocik się pojawia oczywiście też. Natomiast słuchajcie, otoczenie jest ciekawe. Trochę tak jakby to było... Przepraszam, zgaszę telefon. Zobaczcie, jakaś opuszczona, nie wiem, baza. To trochę wygląda jak ta, wiecie, baza, w której, czy ten pałac, w której był Lord Vader, nie? W Rogue One, tylko oczywiście no nie jest opuszczony, no i to nie jest Vader tutaj w tym. Natomiast być może jest to jakaś, nie wiem, zatopiona, zobaczcie, tu wiszą jakieś rośliny, tak jakby to była jakaś podwodna baza, może w <laughs> ogóle jesteśmy na Kamino, nie? I tutaj w zbiorniku z Baktą przetrwał przez lata jakiś zapomniany ktoś, kogo no właśnie w grze będziemy musieli odnaleźć, czy może coś takiego. I no właśnie, to jest kolejny fragment i to jest końcówka. Natomiast wiecie, jeśli miałbym wymienić w tym trailerze dwie chyba najciekawsze rzeczy, to pierwsza, no to jest ten inkwizytor. Czy to jest na pewno inkwizytor? Bo nie jestem o tym przekonany. To może być ktoś, wiecie, z IBB, czyli Imperialnego Biura Bezpieczeństwa, tego, wiecie, tych agentów Imperium, którzy jakby służyli w wywiadzie. No i druga rzecz to nawet nie to, co to jest za postać, jakby, tylko co to jest za miejsce, nie? Bo naprawdę, jakby się okazało, że to jest jakieś Kamino, zatopione miasto, wiecie, Tipoca City, no bo jak wiemy, Kamino zostało zbombardowane. To zresztą widzimy w Bad Batch bodajże. Gdyby to było jakieś, prawda, zatopione miejsce na Kamino, to to by było coś mega ciekawego. No tak, także trailer raczej taki z gatunku tych krótszych, około tam odliczywszy te napisy końcowe, no to mamy minutę z haczykiem, minutę 12. Ale no oczywiście powala też swoją jakością, nie? Więc to jest, czekam. Mamy tak naprawdę, pokazano go, jeśli ja dobrze pamiętam, wczoraj, bo ja to nagrywam 29 maja, pokazano go wczoraj, czyli 28 maja, czyli wychodziłoby, że jeśli rzeczywiście premiera byłaby, nie wiem, bo stawiam, że to jest początek 2023, byłaby w lutym, no to za jakieś prawda, 7-8 miesięcy już w tą grę będziemy mogli zagrać i no, podgrzało to oczekiwania moje. Zdecydowanie. Także dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie subika, zostawcie łapeczkę w górę pod filmem i widzimy się w kolejnych materiałach, bo jeszcze parę rzeczy z Celebration mamy do omówienia. Uważajcie na siebie. Pa, pa.